Piotr Szkocki, dzień dobry. Rozpoczynamy Teletydzień. Pierwsza ofiara mrozów w gminie Police. W pustostanie przy ulicy Energetyków zamarzł bezdomny. Miał czterdzieści osiem lat. siedemnastego stycznia w trakcie rutynowej kontroli miejsc przebywania osób bezdomnych funkcjonariusz policji ujawnił zwłoki mężczyzny. To czterdziestoośmioletni mieszkaniec Polic, który wielokrotnie odmawiał skorzystania z pobytu w schronisku Feniks. Sprawą zajęła się prokuratura. W toku postępowania wykluczono udział osób trzecich, podając za przyczynę zgonu wyziębienie organizmu. czterdziestoośmioletni mężczyzna był znany pracownikom Ośrodka Pomocy Społecznej. W listopadzie Straż Miejska dwukrotnie odwoziła go do Miejskiej Izby Wytrzeźwień. Był mocno uzależniony od alkoholu i nie chciał poddać się terapii. Budynek, w którym ujawniono zwłoki, podobnie jak pozostałe miejsca przebywania osób bezdomnych, są systematycznie kontrolowane. Codziennie robią to dzielnicowi i strażnicy miejscy. Cztery razy w miesiącu altanki, pustostany i klatki odwiedzają pracownicy opieki społecznej.
Jest bardzo zimno. W ten weekend nadciągają naprawdę bardzo duże mrozy. Jeżeli będzie taka potrzeba, będzie wam bardzo zimno, bo tu jest bez ogrzewania, bez niczego. No, możecie w każdej chwili zgłosić się do schroniska, tutaj na Fabrycznej, tak? Ewentualnie jeszcze na zamkniętą, tak? Bo pani jest ze Szczecina, no to pani tutaj jest ze Szczecina, ale jeżeli będzie bardzo zimno, to na Fabryczną.
W schronisku Feniks w Policach jest czterdzieści miejsc, jednak obecnie przebywa tam czterdziestu sześciu mężczyzn i pięć kobiet. Jeśli będzie taka potrzeba, ośrodek przyjmie kolejnych bezdomnych.
Mam prośbę gorącą, jak się zrobi panu naprawdę bardzo zimno, to żeby się pan zgłosił do schroniska, tak panie Andrzeju?
Tak.
Na pewno?
Na pewno. To
Na pewno. Jak będzie panu na tyle zimno, żeby pan już tu nie mógł wytrzymać, to proszę się zgłosić do schroniska.
No to ja się zgłoszę, no.
Tak?
Tak.
Pani sama jest?
Sama jest pani, czy jest...
Tak, sama jest.
A gdzie piękny?
A pięknej w pracy.
Już w pracy?
Tak, tak.
Pani Renato,
Wiem, pamiętam cały czas.
jak się zrobi, na... bo idą bardzo silne mrozy.
Dobra.
Ma pani ciepłą herbatę chociaż?
Tak, tak, mam.
Coś do...
Tak, mam wszystko, tak, tak, spokojnie.
Niech pani przyjdzie do ośrodka w przyszłym tygodniu, to chociaż na obiady yy, panią skieruję.
Chciałem rentę sobie załatwić, nie da rady. Ani nic, bo nie mam miejsca zameldowania, ani nic.
No ale z czego pan musi żyć? Coś jeść?
Mam.
Tak?
Pewnie. No przecież chodzę na zupy.
Aha.
Na rynek tam, nie? Chodzę.
No, no, no.
A sobie tutaj ja sobie zrobię do jedzenia.
No ale tu wilgoć, to w schronis- w schronisku są lepsze warunki.
Na, ra na razie ja wiem.
Mimo mrozu, głodu i chorób wielu bezdomnych nie decyduje się na pobyt w schronisku. W obawie o utratę nagromadzonych rzeczy nocują w swoich koczowiskach. Ten mężczyzna przebywa pod skarpą w lesie na osiedlu Gryfitów. Ogrzewa się paląc ogniska i pijąc alkohol. Nie chce pomocy.
To kiedy możemy się pana w schronisku spodziewać?
Dzisiaj.
Tak? Dzisiaj?
Dziś w nocy ma być minus piętnaście.
Dzisiaj przyjdę.
Pan tej nocy nie przeżyje w tych warunkach.
Jak jest minus piętnaście?
Tak, ma być.
Temperatura plusowa.
Nie, teraz jest minus dwa, ma być, w nocy było zimniej, a dziś ma być minus piętnaście.
W życiu bezdomnych nie ma wiary, nadziei i miłości. Jest bieda, brak perspektyw i często tragiczny koniec. Nie bądźmy obojętni na ich los, nie przeganiajmy z klatek schodowych, tylko informujmy o ich obecności policję lub Straż Miejską.